Siemanko widzowie, witajcie na moim kanale, z tej strony ja, Kocia Mama Hania. Dzisiaj będzie odcineczek, a mianowicie jak cała moja rodzinka Toca Boca, Lilka, Pola, Kaja, mama, tata, Hania i Kubuś pójdą na szczepienie do lekarza. Dobra, nie przedłużamy i zaczynamy. A Jezu, jakie nudy! No właśnie, nudne całego, nic mi się nie chce. No mi też. Najlepiej gdyby teraz mama przyszła i powiedziała: hej dzieci, jedziemy do galerii. No i będę kupiła case'y na telefon nowe, nowe etui na telefon. No fajnie by było. No, ale pewnie tak nie zrobi. No, co możemy porobić? Nie wiem, pograjmy w Robloxa. Okej. Okay. No dobra, wreszcie jakieś zajęcie. No. Ej, dlaczego nie mam cię w znajomych? Nie wiem, dodam cię. Dzieci, ten, ten, ten. Co? E, ten, bo e, jedziemy do mojej koleżanki do szpitala, bo ona tam potrzebuje pomocy, bo sobie jakoś nie radzi, ten, trzeba coś, ten tegest. <gasps> Zajęcie jakieś? Tak, jakieś takie blewy, będziecie sobie siedzieć, weźcie sobie tablety i będziecie sobie siedzieć i się bawić. Nie chcemy, nie chce mi się tableta. No to nie bierz. Weźmiemy ten telefon. No, gdzie mój telefon? Mm. O Jezu, nie wiem, gdzie jest twój telefon, poszukaj. Gdzie mój telefon? No nie wiem. No gdzie mój telefon? O, jest. Ej, dlaczego ja mam w plecaku ciuchy, ale ok. Dobra, i to możemy iść. To ja tylko jeszcze powiem tej Kai. A, okej. To my sobie pogramy. I wyłączcie klawiaturę, bo bateria wam będzie zżerać. Mam dwa S M S-y, a ja mam jednego. Dobra, ten, idę powiedzieć Kai. Kaja! E, Kaja, Kaja, ten, ten. Co się wydzierasz? E, ten, e, nic. Co ty w ogóle robisz? No ja sobie maskę jakąś tam nakładam, jakiś krem na twarz i czeszę włosy. Robię sobie po prostu takie jakby spa, ala spa. Aha, dobra, nieważne. E, idziemy do mojej koleżanki do szpitala i tam pomóc, bo ona sobie nie radzi sama. Co? Przecież tam jest tyle lekarzy. Ale, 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 ale ten, ale ci lekarze też sobie nie radzą. Co, mamy operować ludzi? Nie, jakieś tam soczki przynosić, jakieś, e, powiem mi przynieść słuchawki do leczenia ludzi, czy tam do sprawdzania bicia serca, to ja jej podam i w ogóle ten tekst. Aha, czyli, my, czyli dwie godziny wywalone do śmietnika.
Nie wywalone do śmietnika, będziesz sobie tam siedzieć z telefonem, ale w sumie to dwie godziny wywalone do śmietnika. No z telefonem to spoko. Dlaczego to krzesło jest w ogóle tak dziwnie ustawione? Pewnie mi e, te gargamele w tym, w rzeczach grzebały i te krzesło przestawiły. O Jezu, weź nie zwalaj na dzieciaki. Dobra, e, ten, szykuj się. Do czego? No, do tego, że idziemy, no kurde! Aha, dobra. Co ty masz za bajzel w szafie? Weź mnie zaglądaj do szafy, nara. O Jezu, ta mama, co ja mogę wziąć? No kurde, założyć opaskę. E, telefon. Nie, nie tu, dobra, nieważne. E, co mi jeszcze potrzebne? Tutaj nie, nic. E, ty tutaj jeszcze jesteś? No tak, na ciebie czekałam. A ja tylko telefon. A nic do rysowania? No w sumie mogę sobie wziąć flamaster do rysowania. Dobra, w sumie wezmę wszystkie. A dobra, wezmę tylko fioletowy. No w sumie nie chce mi się. Dobra, wezmę cały piórnik. Ech, gdzie mój zeszyt? No. O, jest. Tu schowam do piórnika, bo jest mały. Telefon też sobie schowam sobie do piórnika. Kurde, mogłabym wziąć jakąś torebkę, coś ten tegest. Dobra, znalazłem tam jakąś torebkę z tym dziwadłem. Dobra, tutaj sobie pochowam ten tegest. Op, op. Kurde. O, mm. Dobra, ten. E, szafę zamknę, żeby mi te małe gargamele nie grzebały. Dobra, możemy jechać. Okej, to jeszcze po drodze weźmiemy Lilkę i Pola. Aha. Ej, nie chce mi się tam iść. Mi też. O Jezu, e, ten... Mm, e, Marcin! Co? Weź Hanię i Kubę. Ok. To, to to nie zostaje z nimi? Nie, no ich też możemy wziąć, oni też się tam pobawią, dobra, ble, ble, ble. Aha. Dobra, e, chodźmy. Po co są trzy wózki? Będziemy mieli trzecie dziecko? Nie, nie będziemy mieli. To się samo zrespiło. Od kiedy ty, mama, takich słów używasz? Od zawsze. Mm, tu położymy. Dobra, Marcin! Co? No chodź tu! O, dobra. Nie da się w spokoju pograć na Xboxie. Co?
Yy, nic, nic. O, jestem. Czy ty jesteś nienormalny? Na Xboxie chciałeś grać? O, dobra, co tam mamy brać na te szczepie? E, znaczy, jakie szczepienie? Ja nie chcę szczepienia! To znaczy nie na szczepienie, pomyliło mi się dzieci na e, te, na jakieś pomaganie tej, tej, tej jej koleżance. No, nawet nie ma koleżanek. Coś ty powiedział? Nic. O, klucze. A, klucze! Weź. Dobra, y, tu są klucze od mieszkania, dobra. Y, daj to, chodźcie. Chcę wózek. To masz tu wózek. Ale ja chcę być w tym wózku. Nie. Mm. Dobra, nie marudź, chodź, idziemy. Ciebie mogę wziąć na ręce. A mnie? Nie, ty nie masz złamanej nogi. Czy tam skręconej, nie wiem co ty tam masz. E, dobra, chodźcie. A czym? A czym pojedziemy? Autobusem. A, przecież mamy auto. Nie chce mi się go odpalać. Mi też w sumie się nie chce jechać autem. Dobra, idziemy. Okej, jesteśmy. Normalnie dojechaliśmy, tak jak autem. Nie, bo musieliśmy się zatrzymywać na milion pięćset sto dziewięćset przystankach. O Jezu. No właśnie, ciągle te przystanki, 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 przystanki. On, przynajmniej raz macie rację. Te przystanki mnie tak denerwują. Przystanek na żądanie, przystanek lądo-żaba. Lądo-żaba, przystanek jest fajny, bo jest żabą. Od kiedy ty masz fazę na żabę? Dobra, weźcie, usiądźcie tam na krześle, wezmę numerek. A to do pomagania trzeba mieć numerek? No, żeby wejść w ogóle do szpitala, to trzeba mieć numerek. Chyba. Dobra, nieważne. I weź to schowaj, bo nie chce mi się tego nosić. O, jeden. Numerek. Numerek. Yy, jaki macie numer? Jeden. A ja mam dwa. No. Zapraszamy pierwszego klienta. O, to my. Nie, ja idę pierwsza. Niby dlaczego? My mamy numerek jeden. Ale ja jestem lepsza i jestem sama, więc ze mną to szybciej pójdzie. Eee, proszę pani, ale my mamy numerek jeden. Zapraszam numerek jeden.
No widzi pani. A, oddawaj to. Nie. Siadaj. I nie wiem, muszę jedno z numerków weź ją na ręce. O, nie chce mi się. No ale wtedy nie będzie trzeba jej pilnować, jak będziesz miała ją na rękach. O Jezu, to wtedy jak ja się zgubię, to ona też się zgubi. Dobra, chodźcie. E, ten numerek. Tak, e, państwo na szczepienie. Na jakie szczepienie? Proszę pana, ale my ten, my oszukujemy dzieciaków, że my tam pomóc do jakiejś koleżanki. Znaczy, nie na szczepienie, tylko pomóc jakiejś tam koleżance. E, tak, proszę numerek. E, dobrze, to na szczepienie znaczy na pomaganie jakiejś pani będzie Pola, Lila, Kaja, e, Hania i Kuba. A wy? I Marcin i Ela. E, chodźmy. Ale u nas nie ma żadnego Marcina ani Ela. E, jest Ela, bo Ela to wasza mama. To ty masz na imię Ela, a nie mama? Ja jestem Ela, tak samo jak ty. Kiedyś twoje dzieci będą cię nazywać mamo. Mamo. Fajne imię. Dobra, nie wtrącam się. <laughs> I tak, to ten, ten, ten. E, ta, proszę numerek z powrotem. Odkazić ręce. Psik, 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 psik. Psik, psik, psik. Psik. Dobra, odkażone. Możecie iść. Dobra, ten, to chodźmy. Weźcie to, zabierzcie stąd. Chodźcie! Na które piętro? E, no te, no pierwsze. Aha. Okej, chodźmy. Okej, ten jesteśmy. A, nie na pierwsze, na drugie. Mama! No co? Dobra, jesteśmy. Mm. Jak fajna sala! Laptop z kotami. Też chcę laptop z kotami. Dobra, ten, ten, ten. Mm, idź. Ja chcę loda! Nie. Jedynie co ci mogę gruszkę kupić. A ja chcę loda. Dobra, już masz tego loda. My też chcemy loda. Mm, lod. Ha, ja mam. My też chcemy loda. No i tak to się właśnie zawsze kończy. Jakiego? I ja pomarańczowego. A ja tego ciokaja. Okej. Okay. Dobra, masz. Odłóż ten telefon. A przecież mogę kulę odłożyć. O Jezu, no dobra, to odłóż kulę. Weź połóż ten gdzieś telefon. Mama, przecież mam wolną rękę. Masz. Lód. Niam, niam. Dobra, na początku. Jak to na początku mieliśmy? No, tak, szczepienie. No przecież każdy mówi o tym szczepieniu. Nie ma szczepienia.
No właśnie, nie ma żadnego szczepienia. Eee, kto tu jest? Eee, już idę. Eee, już jestem. E, przepraszam, ale tam kogoś ten nie leczyłam, tylko dawałam komuś śniadanie, kto tu śpi. Aha, my na szczepienie. Szczepienie? Kogoś szczepienie? Kuba, szczepienie to jest takie coś, takie fajne coś. Dostaniesz zabawkę? Tak, na koniec dostaniesz zabawkę, tak, tak, tak. Jej, jakaś zabawkę. Też dostanie zabawkę. Dobra, mm, e, proszę bilecik. Pip. Dobra. Nie, możemy go wrzucić do kosza, już jest nieważny. Czyli będzie dla Kai, Poli, Lili, e, Kuby i Hani. Tak, tak, dobrze. Mm. To najpierw dzieci. Albo nie, bo to robi mega huk. E, Kaja! Co? Chodź. Po co? Nie, usiądź. Nie, zamknij oczy. Mama, przecież ja wiem, że to jest szczepienie. Skąd? Każdy mówi szczepienie, szczepienie, szczepienie. O Jezu, dobra. Mam nadzieję, że ty się nie boisz. Yy, zaraz zemdleję. O Jezu, tylko nie powiedz. O Jezu, przecież one i tak wiedzą. Nie wiedzą! Cicho. I okej, tu mamy wszystkie, wszystkie te, wszystkie zastrzyki. Yy, znaczy, nie będziemy dzisiaj wszystkich tych robić. A ile będziemy? A ile tych zastrzyków będziemy robić? Mm. Yy, dwa. A, zaraz zemdleję. Jeden to za dużo. Jeden to za dużo. Pół nawet zastrzyka to jest za dużo. Ej, nie przesadzaj, nie będzie boleć. Potem dostaniesz sobie takiego kotka. W sumie spoko kot, ale... A, dobra, cicho. Ten... Mm, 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 mm. Co się tutaj najpierw ten... Yy, poczekaj. No dobra, namacza się papier, dajcie mi te kulki papieru. Bo potrzebuję. A, pani! Tak, tak, tak. A jak pani w ogóle ma na imię? Ewa. A, Ewa, dobra, mm, nieważne. Dobra, dobra. Mm, na początku się namaczała. Weź zejdź. Niech pani stąd zejdzie. Dobra, najpierw specjalnym płynem trzeba wziąć te. Dobra, przemyję ci rękę. No, odsłoń rękę. Może być pani troszeczkę milsza. Dobrze, dobrze. Mm, tak. Mm, I teraz fioletowy. Przynajmniej mój jeden z najlepszych kolorów.
Co tam się dzieje? I nie wiem, pewnie... Mm, pewnie musi mm, zrobić zastrzyk jakiemuś dzieciaku, y, mama i, i ten, i to dziecko strasznie się wydziela. Tak, ale to jest głos naszej siostry. Eee. E, pobawcie się tutaj, dzieciaki. Masz to, masz tu. Nie, ja tu usiądę. Mm, o, telefon jakiś. Popatrzę sobie. Co to tu za aplikacja? O, TikTok. Takie, patrz, weźmiemy zastrzyk i położymy go tu i tata usiądzie i, i się nabije na zastrzyk. Tata. Tata, tata, tata. Aaa! Ojej, ona się ciągle tam wydziela. Co tam, dzieci? Chodź na, na herbatkę tutaj. Dobra, mogę ten... Aaaa! Aaaa! <laughs> Jasik tu był. A, moja pupa. A, a, boli. Ojej, już nie przesadzaj. Dobra. I teraz drugi w drugą rękę. Że mnie obie ręce bolały. O, o cichutko. Przemywamy. I teraz będzie zastrzyk żółty. Pani się w ogóle na tym zna? Bardzo dobre, dobrze, pracuję tu od paru lat i parę lat mnie wywalali, do, e, dawali z powrotem, wywalali, dawali z powrotem. E, a czy można inną panią zawołać? Nie. Ała, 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 ała! Ała, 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 ała! Przecież to jest krzyk naszej siostry! Ratować ją! A! E, co się tu dzieje? Ała! Cii. E, dzieci, to wcale nie jest tak, jak wygląda. E, to tylko Kaja idzie na szczepienie, spokojnie. Jak to tylko ja? No, powiem tak po prostu dzieciom, nie wtrącaj się. Ła, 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 ła. I, i e, my chyba stąd uciekamy, wiesz, e, ten, e, nie musicie zostać na szczepieniu. My też! Aaa!
Nie krzyczcie, nie krzyczcie, bo głowa będzie boleć każdego. Wiecie co? Kapelne. O, skąd wy to wiecie? Mama nam powiedziała. Nie boicie się? No właśnie. No właśnie, nie boicie się? A mama powiedziała, że kapelne kogoś fajnego. Mama wam powiedziała, że szczepienie to coś fajnego, to pani bierze taką igłę i wam wbija w, w, w rękę. Co? Bojka? Bajka? Tak bardzo boli. Nie, nie chcę. Weź, nie dobijaj im. My nie chcemy. Ała, pupa mnie boli. Nie chcę zastrzyków. My nie chcemy szczepionek. Dobra, macie, poglądajcie ze śmieszne koty, czy jak to tam. Kot w chlebku. Dobra, przestańcie ryczeć. My nie chcemy na szczepienie. No właśnie. A ty w ogóle poszłaś bez kuli, tak? No skakałam na jednej nodze, dziewczyno. Nie było czasu, żeby wziąć kulę. Aha, dobra. I, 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 i my nie chcemy. Kotek, to ja chcę jednak i go chcę go wygrać. A to można coś wygrać? To ja też coś chcę. Mm. Co mi się z tym podoba? Mm. Może tak drzewko? Nie, słabe. Książka o czym jest? I alfabet. To nie. Ten fajny, chcę tego. Okej, już mi się lepiej zrobiło. Ja była. <laughs> No, dawaj tego kota, nara. Do widzenia. Mm, szczepienie. Wiemy. Ale będziemy mogli wygrać tego cudownie, te cudowne maskotki. Ty dostaniesz lepszego, ty dostaniesz lepszego kota ode mnie. No bo ja sobie go wybrałam. E, teraz ta Lilka i Pola. Idziemy, idziemy. My chcemy wygłać te maskotki. E, dobrze, to siądźcie na fotel. E, ale wy takie małe, to na początku was zmierzymy i zważymy. Okej. A wygramy wtedy te maskotki. Tak, wtedy je wygracie. Lubię klientów, którzy, lubię klientów, którzy nie wrzeszczą. A, tak jakieś ustawione jestem.
Ty jesteś troszeczkę wyższa. To nie fair, czekaj, ja chcę jeszcze łaś. A, jesteśmy takie same. Źle stanęłam. No i dobrze. Nie, ty jesteś wyższa. Ty masz o tak idealnie. O tak. A ja wtedy... <gasps> Nie, jesteś już trochę większa. Mm, najgorzej. Dobra, nie kłóćcie się. A Mati, jaka jesteś? Jestem taka. Dobra, e, sęcie na wagę. Ważonko. Mm. siedemnaście, dobra, zejdź z wagi. osiemnaście. Co, ważę więcej? Co? Happy, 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 jestem salsa, więc ważę więcej. Nie o to chodzi, kto jest grubszy, waży więcej. Co? Ale one są w stu procentach chude, dobra. Mm. Możecie sobie jakąś bajkę odpalić. Nie chcę, nie chce mi się, mi też nie. Dobra, siadaj pierwsza na fotel. Mm. Dobra, na początku damy fioletowy, tak jak mi szef kazał. Dobra, mm, wacik. Okej, przemywamy ci łapkę. A ile tych zastrzyków? Ała! Ła, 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 ała! Ała, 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 ała. Dwa będą. Zrobię wszystko, żeby wygrać tę maskotkę, ona jest piękna. Ła, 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 ła. Okej, już jeden zastrzyk. Bardzo dzielna byłaś. A druga rączka, najpierw ci tu przemyjemy, teraz druga rączka. I już, już szybko pójdzie. Ała, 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 ała. Już. Szybko poszła. Dobra. Ej, to bolało. No strasznie, tylko próbowałam ukryć emocje, na serio. A, a to ja się trochę boję. Spokojnie, nie ma się czego bać. Najpierw zrobimy tu. Ała, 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 ała. Ała, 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 ała. Ała. Co się stało? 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 Muszę ci kulę przynieść, żebyś mogła stanąć na nóżki. Jeśli muszę ci kulę przynieść. O, nie mogę. Źle się czuję. Usiądź, usiądź, usiądź. O Jezu, co się dzieje? Jaki pani podała? Artykuł.
Tu jest chemikalia, na którą, na którą Pola e, ma uczulenie. I to straszne! O nie! O nie! Byliśmy pewni, że, że tylko jeden procent ludzi na świecie ma na to uczulenie. No to właśnie moja córka ma! Szybko! Dobrze, że jesteśmy w szpitalu. Idę po lekarzy. E, Ten! Proszę szybko zadzwonić po lekarza. Proszę stąd wyjść. E, dobrze, może gdzieś indziej będzie telefon po lekarza. Gdzie jest telefon po lekarza, żeby można było zadzwonić? Tu jest, szybko. E, e, tutaj ten, nie pokażę wam jaki numer. A, e, dzwoń, e, halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, czy mogę pomóc? Mm, Dzień dobry, szybko proszę przyjechać na, e, na e, piętro, mm, na piętro drugie, szybko proszę przyjechać na piętro drugie do sali e, dwa B. E, Dobrze, dobrze, co się stało? E, e, ten, moja córka ma uczulenie na ten niebieski zastrzyk. Znaczy nie niebieski, tylko ten, na ten żółty zastrzyk, na który ma jeden procent ludzi na całym świecie uczulenie. Uuu, to bardzo rzadkość, pani córka. Dobrze, ale nie o tym teraz mowa, proszę szybko natychmiast przyjść. Dobrze, już przyjedziemy. Z... A jak się czuję? Fatalnie, jest cała żółta i w ogóle proszę szybko wziąć nosze i w ogóle. Dobrze, czyli dziewczynka nie umie stanąć na nogach. Tak, nie umie, szybko! Dobrze, to przynosimy noże. Do widzenia. Do widzenia! O Jezu. Lekarze zaraz będą. Dobrze. Mm, mm, co mam, co ja mam zrobić? Ja, ja nie wiem, co mam zrobić. O! Co się dzieje? Co się dziś stało? Co się stało? Zostaw ją. Co się stało? Ona ma uczulenie nie na tą chorobę, co jeden procent ludzi na całym świecie. O, na co? Na chemikalie B C dwa cztery pięć? Tak, tak. Tak właśnie na tę chorobę. O Jezu, przecież to na serio ma jeden procent ludzi na, w całej, na całym świecie, nie, na, nie w całej Polsce, na całym świecie. Co się tam dzieje? E, dzieciaczki, e, poczekajcie chwilę. Co się tu dzieje? <gasps> Co się tu stało? E, Jezu, Jezu, co, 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 co się w końcu stanęło? Bo ona ma chorobę na e, taką, tą, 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 taką chorobę, że ma jeden procent ludzi na całym świecie. <gasps> No właśnie byliśmy pewni, że to tylko w jakimś za innym kraju albo na drugim końcu świata i, i ten. To miał, miała pani złe przeczucia.
O Jezu, nigdy się nie martwiłem tak bardzo o, o małego gówniarza. Ej, ej, nie nazywaj mnie tak, o Jezu, nie dobrze mi. Już zaraz przyjdzie lekarz, dlaczego tak długo? Dobra, szybko, bierz to! Eee, e, proszę szybko na to wejść. Niedobrze mi. Spokojnie, już cię zabierzemy na operację. Jaką operację? To jest bardzo groźna choroba. Już, zabierzemy cię. A ja, Jezu, jak ja się boję. Boję się o nią. Jezu, to jest choroba, jak, jak, jak tą chorobę właśnie, jak tę chorobę jakby ten, a jak ma się tą chorobę i właśnie się to, ten wstrzyknie, to, to nawet, to nawet można ten, umrzeć. Jak to? No tak, to tak, jeju. Och, daję temu szpitalowi zero gwiazdek, więcej tu nie przyjedziemy. O, przepraszam. O, mam nadzieję, że chociaż lekarze dobrzy. No dobra, zaniosę im zastrzyki, bo to na serio duża dawka i ten, i może im się przyda. Jesteście jeszcze w windzie? E, ta, a to jeszcze ten. Macie zastrzyki szybko. Dobrze. Mm. Widzowie, to by było już dzisiaj na tyle. Czy jesteście ciekawi, jak dalej potoczy się ta historyjka? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu Pola wyzdro, wyzdro, wyzdrów. Tutaj macie napisane Pola wyzdrów. Tak napiszcie w komentarzu, jeżeli byście chcieli dalszą część i jesteście ciekawi, co się dalej stanie z Polą i mm, jeżeli odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a jeżeli ktoś mnie jeszcze nie subskrybuje, to ma teraz czas nadrobić. Dzięki za oglądanie, bye!